Wiesz co, Janku, może ja troszeczkę jeszcze w tę stronę, bo tu mam niżej ten mikrofon. Dobra?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Dobra.
Słuchajcie, możemy? To zaczynajmy.
Dzień dobry, szanowni państwo. Jesteśmy na konferencji prasowej, ponieważ nie możemy pozostawić bez komentarza sytuacji, która miała miejsce wczoraj na posiedzeniu połączonych komisji, Komisji Polityki Społecznej i Rodziny oraz Komisji Gospodarki i Rozwoju. Program komisji przewidywał dwa punkty. Rozpatrzenie ustawy o wolnej Wigilii, jak zgłoszonej, jak państwo zapewne wiecie, przez Lewicę. I drugi punkt miał dotyczyć wprowadzenia z powrotem niedziel handlowych. To jest ustawa, którą bardzo mocno chce wprowadzić pan przewodniczący Ryszard Petru. Punkt drugi został zniesiony z porządku obrad. Wygląda na to, że po prostu koalicja rządząca, koalicja trzynastego grudnia nie porozumiała się w sprawie handlowych niedziel, ale co wydarzyło się w sprawie wolnej Wigilii? Tak oto Platforma Obywatelska, łącznie z panem przewodniczącym Ryszardem Petru z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, wprowadziła dwie poprawki. Jedna poprawka uzyskała większość komisji dotycząca mianowicie tego, że od przyszłego roku, roku dwa tysiące dwudziestego piątego w grudniu będą trzy niedziele handlowe w zamian za wolną Wigilię. Zupełnie z tym nie można się zgodzić. Wiemy, że w Wigilię, w Wigilię osoby pracują w sposób skrócony, handel odbywa się do godziny czternastej. W zamian za to ma być cała trzecia niedziela, czyli w trzy niedziele handlowe w grudniu. Natomiast druga poprawka, przypomnę jeszcze raz, Platformy Obywatelskiej i pana Ryszarda przewodniczącego Petru, dotyczyła tego, że od roku dwa tysiące dwudziestego szóstego każda pierwsza niedziela miesiąca będzie niedzielą handlową. I z tym naprawdę nie możemy się zgodzić. Pan przewodniczący będzie zgłaszał na drugim czytaniu dzisiaj o godzinie szesnastej tę poprawkę jako poprawkę mniejszości, ale jasno i wyraźnie chcemy wyrazić tutaj swój sprzeciw, ponieważ to, co naprawdę w konsensusie, w ciężkiej pracy ze związkami zawodowymi, z pracownikami, pracownikami handlu od roku dwa tysiące szesnastego wypracowaliśmy. Przypominamy, szanowni państwo, że najpierw była jedna niedziela wolna od handlu, potem dwie, potem kolejne i teraz wszyscy, a, a Co za tym idzie, duża większość, bo dwie trzecie społeczeństwa, nawet są badania wśród młodzieży, które mówią, że jednak społeczeństwo chce, aby te niedziele były wolne od handlu. Oczywiście nie jest to zakaz handlu, bo jest mnóstwo wyjątków, kiedy w niedzielę przede wszystkim małe sklepy mogą być otwarte. Pozostaje pytanie, czy znowu siła pewnego lobby zagranicznych, zachodnich korporacji handlowych, które naciskają na e, część opozycji trzynastego grudnia, żeby e, zmienić to, co stało się już tak naprawdę naszym dobrodziejstwem i e, znowu będziemy musieli dbać o e, prawa pracownicze, zwłaszcza pracowników handlu i zwłaszcza kobiet, bo przypomnę, że dziewięćdziesiąt procent pracowników handlu to kobiety i one naprawdę zasługują na to, aby nie zmieniać i nie pogarszać ich już naprawdę dość trudnych warunków pracy. Pan wiceprzewodniczący komisji, bardzo proszę, związkowiec Jan Mosiński, który doskonale pamięta tą walkę o wolne niedziele handlowe.
Szanowni Państwo, tak jak powiedziała Pani Przewodnicząca Urszula Rusecka, w drodze konsensusu, dialogu, to trwało wiele miesięcy, przyjmowaliśmy projekt obywatelski ograniczający handel w niedzielę. Nie zakazujący handlu w niedzielę, tylko ograniczający handel w niedzielę pod pewnymi warunkami oczywiście. I wówczas zachowaliśmy pewien balans między władzą ustawodawczą, stroną społeczną i pracodawcami, godząc się na taki, a nie inny kształt projektu ustawy, obywatelskiego projektu ustawy firmowanego przez Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność. Dzisiaj turboliberałowie z Platformy Obywatelskiej, z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni chcą zobowiązać polskie kobiety, tak jak pani przewodnicząca, w handlu około dwa miliona pracujących, z czego dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent to kobiety. Chce się zobowiązać do tego, aby pracowały jedną niedzielę więcej od roku dwa tysiące dwudziestego piątego, jako trzecią niedzielę z rzędu przed świętem Bożego Narodzenia. My na to się nie zgadzamy. Wczoraj w, podczas prac połączonych Komisji Polityki Społecznej i Rodziny oraz Komisji Gospodarki i Rozwoju zagłosowaliśmy przeciw tej propozycji, ale ona znalazła się, stąd jako merytoryczna opozycja dzisiaj złożymy swoją propozycję do zmiany artykułu trzeciego ustawy, który mówi o tym, że chcemy, aby powrócić do pierwotnej wersji tego, co było zawarte w projekcie ustawy, a mianowicie dwie niedziele poprzedzające Boże Narodzenie są wolne od zakazu handlu. Jak zachowają się posłowie P S L-u i Konfederacji, zobaczymy na sali obrad w dniu dzisiejszym. Jedno jest pewne, nie wyrażamy zgody na to, aby narzucać Polskim pracownikom nakaz pracy w kolejną niedzielę. Nie tędy droga, bo to uderza w polskie rodziny. Pan Ryszard Petru straszy, że wprowadzanie tylu wolnych dni, mówimy o Wigilii Bożego Narodzenia, jest groźne dla polskiej gospodarki. Otóż nie, bo pracują inne firmy, inne przedsiębiorstwa. Specyfika Wigilii, proszę Państwa, jest następująca. No, część do pracy przychodzi, ale doskonale wiemy, że około południa już w pracy nikogo nie ma. Jaki jest sens upierać się przy tym, aby nie poprzeć projektu zmian do tej ustawy? My jesteśmy na tak, jesteśmy na, za tym, aby pracować nad projektem ustawy ustanawiającej Wigilię Bożego Narodzenia dniem wolnym od pracy. Jak powiedziała pani poseł Urszula Rusecka wczoraj, przedstawiono nam skandaliczną propozycję zmian, wyjątkowo wyjątkowy gniot, który autorstwa Ryszarda Petru, to jest, to jest, proszę Państwa, ta propozycja Platformy Obywatelskiej również, to jest ta propozycja, która mówi o tym, że wprowadza się od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego wszystkie, wszystkie soboty wolne.
No i Platformy. I Platformy.
Natomiast biorąc pod uwagę to, że niektóre niedziele są dniami wolnymi, tak jak niedziela Wielkiej Nocy miała być zwolniona z zakazu handlu, no wyjątkowy, niechlujny projekt zmian, my się też na to nie zgadzamy. Natomiast pan Ryszard Petru oczywiście powiedział, że ten projekt, tą propozycję zgłosi podczas prac nad projektem zmian ustawy o wolnej Wigilii od roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Dziękuję bardzo.
I szanowni Państwo, widać na przykładzie chociażby tej ustawy o wolnej, wolnej Wigilii, jak w soczewce, jak zupełnie rozbieżne mają programy, poglądy ma koalicja trzynastego grudnia. Apelujemy o to, aby już tej ustawy o wolnych niedzielach nie zmieniać. Natomiast jeszcze jedna ważna rzecz, a mianowicie mitem jest, są koszty wprowadzenia tej wolnej Wigilii, koszty, które są wzięte tak naprawdę nie oparte o, mówi się o sześciu miliardach, o jedenastu miliardach, nie oparte o żadne merytoryczne badania i wskaźniki. Dziękujemy bardzo.